Proszę Państwa, ja teraz chciałem się wypowiedzieć w aktualnej według mnie sprawie, bo mamy przełom pierwszej, drugiej dekady marca, a właściwie w całym kraju niemalże nie ma żadnej pokrywy śnieżnej. Ziemia już jest w dużym stopniu wysuszona. Mamy duży wał wyżowy, dwa, jak to mówią, antycyklony łączące się, które blokują dostęp niżów i opadów. I jeżeli już teraz na przełomie pierwszej i drugiej dekady marca mamy dość suchą ziemię, a jest właśnie blokada przez wyże dostępu niżów i opadów, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że w tym roku już wkrótce zacznie występować susza, prawda? No i może być kłopot z rolnictwem i nie tylko, z dostawami, prawda, wody, nawet elektrowniami wodnymi, elektrowniami wodnymi i tak dalej. Więc proszę Państwa, obawiam się, że w tym roku spełni się przepowiednia stygmatyczki Katarzyny Szymon, która mówiła, że w pewnym roku, jak będzie bardzo sucho i gorąco, to y, będzie właśnie klęska tego typu i na dodatek może dojść do, do poważnych rozruchów, nawet krwawych w Polsce i w świecie. A widzimy, co się w świecie wyprawia. Więc niestety jest duże prawdopodobieństwo, że ten rok właśnie może być tym rokiem, co przepowiedziała stygmatyczka Katarzyna Szymon. Tym bardziej, że sytuacja ekonomiczna w Polsce i w świecie się będzie zaostrzać i byle, i byle jakiś pretekst może doprowadzić do wybuchu, tym bardziej, że właśnie jak będzie susza, susza, to ceny rolne mogą rosnąć, tak samo ceny prądu, ropy, et cetera. Więc dlatego konieczna jest wielka modlitwa, by nawet gdy się spełni ta przepowiednia, by ona była jak najmniej dla nas dotkliwa i jak najmniej szkodliwa, by wyszły z tego pożytki doczesne i wieczne. Amen, amen, amen.